Wybór ubioru w określonym kolorze jest tylko pozornie przypadkowy. W rzeczywistości barwa, po którą sięgamy, określa nasze nastroje, tęsknoty, a nawet głęboko skrywane problemy i potrzeby psychiczne. Zakładając to, co nam się podoba, ukazujemy także naszą osobowość. Psychologia kolorów jest uniwersalna i niezależna od pochodzenia kulturowego osoby, na którą dany kolor oddziałuje.
Wiadomo, że odpowiednio dobrana gama kolorystyczna wpływa na odbiór nas przez otoczenie jakby, tak? Jeżeli gdzieś kolory się gryzą, no to nie wygląda to na przykład fajnie, no i, i źle to jest odbierane przez nasz kol- kod kolorystyczny, który każdy człowiek ma gdzieś podświadomie ulokowany w mózgu.
W doborze odpowiednich kolorów pomoże analiza kolorystyczna. Wykonuje się ją przy użyciu specjalnych chust należących do sześciu typów kolorystycznych w ogromnej ilości barw i odcieni, która pokazuje, jakie kolory są dla nas najkorzystniejsze. Taka analiza pomoże dobrać nam odpowiednie barwy do naszej urody, a co za tym idzie, czuć się dobrze i sprawić, aby otoczenie dobrze nas odbierało.
Że to jest wielka frajda dla każdej kobiety i dla takiej pięknej młodej, i dla takiej <clears throat> pięknej starej jak ja. E, To jest, to jest świetne przedsięwzięcie. Myślę, że każda kobieta, każda dziewczyna powinna sobie pozwolić od czasu do czasu na taki e, luksus, chwilę przyjemności, ale też i wielką, um, wielką chwilę prawdy i, e, i, i szkołę na całe życie.
Analiza kolorystyczna jest obecnie używana w wielu dziedzinach życia. Może ją sobie wykonać każdy, a zbliżająca się wiosna to doskonały czas na to, aby nieco poeksperymentować lub całkowicie zmienić wizerunek.
Wiosenna propozycja dla kobiet i dla mężczyzn, którzy chcą właśnie uzyskać nowy wizerunek na wiosnę, po prostu na wiosnę, lato, odświeżyć się i zobaczyć, że można wyglądać nieco inaczej, nie tylko w szarościach.
Z porad może skorzystać każdy, niezależnie od płci i wieku. Organizatorzy planują kolejne tego typu przedsięwzięcia. Szczegółów szukajcie na isanok kropka p l.